Proszę bardzo, pan poseł Braun chciał zabrać głos. Później jeszcze jeden głos i zamkniemy tę część dyskusji. Oddamy głos przedstawicielom Ministerstwa Infrastruktury i Krajowej Rady Bezpieczeństwa i później wrócimy do dyskusji.
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. Kłaniam się, szczęść Boże, z Nowym Rokiem. Szanowni Państwo, to jest wbrew może jakimś zewnętrznym pozorom bardzo istotny spór ustrojowy, który tutaj się toczy. To <laughs> chodzi o to, czy Polska będzie państwem normalnych ludzi, czy też będzie państwem, w którym niewolnictwo, być może opakowane w jakiś miły frazes, zostanie doprowadzone do perfekcji. To jest aż karykaturalne, jak w tej konkretnej sprawie bezpieczeństwa na drogach wypowiadane opinie i to szermowanie statystykami, jak odsłania z obu stron zresztą inklinacje wolnościowe bądź przeciwne wolności. Państwo ujmujecie się tu, rozumiem, z tej strony, bo to taka dramaturgia tej sytuacji, ujmujecie się za pieszą Polską, ale natychmiast wykonujecie takiego susa myślowego i kombinujecie, jakby tu skorelować wysokość mandatów z wysokością zarobków, ponieważ w ogóle wam nie przeszkadza, gdyby przeszło przez myśl, że to jest pewien zasadniczy problem, czy my zapraszamy władzę ludową, tą czy tamtą, zapraszamy do tego, żeby nam głęboko zaglądała do portfela, do łóżka, śledziła nasze myślozbrodnie. To jest problem ustrojowy. Pan sobie tutaj sam strzelił w stopę tym argumentem, tym obrazem przejazdu kolejowego. No właśnie, na przejeździe kolejowym to zwykle są jakieś szlabany i nie ma w kodeksie ruchu drogowego takiego artykułu, że kierowca ma pierwszeństwo, bo lokomotywa jest większa, prawda? Więc to maszynista powinien być lepiej przeszkolony. Jak słyszę po raz nie wiem który, zabierzmy się wreszcie za tych kierowców, no to włos się jeży. Państwo nie zauważyliście, że to właśnie kierowcy są w Rzeczypospolitej Polskiej takim pierwszego kontaktu, pierwszej kolejności odśnieżania kozłem ofiarnym. To jest przecież wszystko system ukrytych podatków, notabene nałożonych nie tylko na tego konkretnego biednego kierowcę, który nie zdjął nogi z gazu w miejscu, w którym gdzieś absurdalnie wyrósł w szczerym polu znak ograniczenia prędkości bez żadnych widocznych powodów. To się przekłada na cały naród, całe społeczeństwo Także i tych pieszych, po stronie których jest wyłącznie wasze serce, no bo to pieszy szedł pieszo po bułeczki do sklepu, które będą droższe, dlatego że trzeba skorelować ich cenę z kosztami transportu, a koszt transportu musi się utrzymywać na absurdalnie wysokim poziomie właśnie ze względu na ukryte podatki od akcyzy do mandatów, podatki ukryte nakładane na kierowców. I chciałbym to wyraźnie zaznaczyć, że ja w tej dramaturgii nie chcę się plasować ani po stronie tych, którzy uleczyliby tę sytuację, wprowadzając przepis o dozwolonej prędkości wyrażającej się cyfrą 0, prawda? I wtedy w statystykach będziemy mieli istotnie zero wypadków i na przejściach, i poza przejściami, zero wypadków z udziałem samochodu i pieszego. Nie jestem ani po stronie tych, którzy by chcieli tę dopuszczalną prędkość do zera zredukować, ani po stronie tych, którzy chcieliby anarchizacji życia publicznego. Jasna sprawa, są przepisy, jesteśmy państwowcami, dbajmy o to, ale nie doprowadzajmy przepisów do absurdu. I nade wszystko, i to jest najistotniejsza tutaj kwestia, nie wykorzystujmy tej furtki otwieranej zawsze frazesem tak zwanej lewicowej wrażliwości, furtki, która zaprasza władzę do tego, żeby ingerowała w nasze życie, żeby reglamentowała nam dostęp, prawo do tego czy owego. Trzymajmy się jednak tej podstawowej zasady cywilizacyjnej, że jest przestępstwo, jeżeli był artykuł, jeżeli był paragraf, a jeżeli nie ma przestępstwa, no to go nie ma, prawda? Nie może być penalizowane domniemanie przestępstwa. I zastanówmy się zawsze 5 razy, zanim ograniczymy wolność na podstawie jakiegoś domniemania. Na koniec jedna ilustracja. Jedna ilustracja. Przed laty zaliczyłem taki kurs, który umożliwiał zbijanie punktów. I na tym kursie, który tam był oczywiście płatny stosownie, w WORD-zie, tak zwanym Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, wiecie Państwo, to są takie paśniki dla wielopokoleniowych klanów ormowców, milicjantów. Oni mają ten przywilej od władzy ludowej, że
Panie pośle, prosiłabym o zwięzłość.
mogą, konkluduję, zapowiedziałem, że to ostatni akapit mojej wypowiedzi. Oni mają tam taki przywilej na to, żeby właśnie czołgać Polaków z 50 razy odsyłając do poprawki tych, którzy przystępują do egzaminu. Więc na tym kursie, wiecie Państwo, w salce, która zajmowała no, może połowę tej przestrzeni, okazało się, że są po pierwsze sami mężczyźni, którzy przyszli sobie zbić te punkty, bo inaczej stracą prawo jazdy. Sami mężczyźni, 98% kierowców zawodowych, głównie tak zwanych tirów, i dwóch reżyserów filmowych w dwóch kątach tej sali. No czyli po prostu ludzie, którzy ciężko pracują, zarabiają dzięki temu, że się potrzebują od czasu do czasu szybko przemieścić. Szybko to nie znaczy niebezpiecznie.
Panie pośle, bardzo proszę.
To nie znaczy niebezpiecznie. Szanowni Państwo, nie przemieniajcie Rzeczypospolitej w dobrze urządzoną kolonię koncentracyjną, w której pod różnymi pozorami i z użyciem różnych frazesów będzie się nieustannie ograniczać naszą wolność i reglamentować dostęp do tego, co jest naszą oczywistą potrzebą. Dziękuję za uwagę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pozwolę sobie tylko zwrócić uwagę, że jako parlamentarzyści, parlamentarzystki jesteśmy tymi, którzy mają stanowić prawo i to od nas zależy, czy paragraf jest, czy go nie ma. Po to między innymi się tutaj spotykamy, żeby o tych paragrafach, które być powinny albo nie, dyskutować.
Brawo.
Proszę bardzo.